Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale CBD Tester. Dzisiaj zastanowimy się nad tym, dlaczego niektóre susze mają bardzo wysoką procentową zawartość CBD. Zaczynajmy! Na początek dla tych, co jeszcze nie wiedzą, susz CBD wytwarzany jest z roślin konopi siewnej. Taka konopia siewna zawiera bardzo niewielkie ilości psychoaktywnego THC. W polskim prawie dopuszcza się posiadanie suszu CBD, który nie zawiera więcej niż 0,2% związku THC. Wiele osób przy wyborze kieruje się dwoma głównymi czynnikami: ceną i wartością procentową CBD w suszu. Każdy chciałby kupić tanio, a zawartość CBD mieć największą, jaka jest możliwa. Można kupić na przykład susz z zawartością CBD na poziomie 17-18% za 65 zł za 10 gram. Jak łatwo można obliczyć, susz o tak wysokiej zawartości jest wart 6,50 za grama. To bardzo niska kwota. W drodze naturalnej uprawy suszu CBD przy zachowaniu THC na poziomie dozwolonym poniżej 0,2% CBD procentowo może być 2 do 6%. Wyższe poziomy niż 6% są naturalnie spotykane, ale łączy się to z podniesieniem zawartości THC. Jak więc osiągane są zawartości CBD na poziomie nawet 18-20% przy jednoczesnym zachowaniu THC poniżej 0,2%? Taki susz po prostu jest wzmacniany w CBD już po wzroście rośliny. Niestety przyczynia się do tego oprysk i lub maczanie kwiatów konopi w izolacie z CBD. I można by pomyśleć sobie, spoko, dobra, oj tam. Normalnie susz miał 6%, CBD podwyższony został izolatem do 20%, ale nadal mieści się z THC do 0,2%. No tak, ale jeśli za 1 gram suszu CBD z wysokim procentem płacimy za grama 6, 10, 20 zł, to coś tutaj nie gra. Prawdopodobnie taki susz został wzmocniony syntetycznym CBD, którego jakość jest dużo, dużo niższa niż naturalnego izolatu. Kwiaty konopi, które według sprzedającego mają poniżej 0,2% THC, a tym samym ich zawartość CBD przekracza 7-8%, wcześniej miały więcej THC, lecz zostały w sposób nienaturalny oczyszczone z tego kanabinoidu. Susz CBD o wysokiej zawartości tego kanabinoidu niestety nie jest bezpieczny dla zdrowia. Ze względu na stosowanie przez producentów chemicznych płukanek których pozostałości mogą pozostać w suszu. Pamiętacie mój pierwszy odcinek na tym kanale? Jeśli nie, to zobaczcie. Opisywałem tam moje wrażenia z palenia na żywo czterech różnych tanich suszy z Allegro. Dwa z nich miały niską zawartość CBD i dwa zawyżoną. Jeden z nich jawnie miał napisane, że ma 17,8% CBD i nic więcej, a drugi nie miał napisane na opakowaniu kompletnie nic, poza jedną małą naklejką z nazwą produktu. Sprawdziłem potem na aukcji, jaka jest zawartość procentowa CBD w tym suszu. Okazało się, że ma on 17%. To ten. Zarówno jeden, jak i drugi susz w przeliczeniu na 1 grama kosztował od 6,50 do około 10 zł za grama. Smakowo może i okej, ale bardziej jeden z nich się wyróżniał. Cena powinna dawać do myślenia przed wyborem suszu. Spróbować można, przetestować też, ale by na co dzień używać, to jednak odradzam. Zauważyłem wręcz przy większym spalaniu niż kilka buchów suszu o podwyższonej zawartości CBD, że zaczyna boleć mnie głowa w bardzo szybkim odstępie czasu. Jest kilka spraw, na które warto zwrócić uwagę przed kupnem, ale o nich w kolejnym odcinku. Jeśli podobał się Wam dzisiejszy odcinek, zostawcie łapkę w górę, no i skomentujcie. A jeśli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, zasubskrybujcie kanał i dajcie notyfikację, by być zawsze informowanym o tym, kiedy pojawi się nowy film. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i do kolejnego. Pozdrawiam, bless!